Witam Państwa serdecznie. Naszym gościem Państwa i moim w studiu jest dzisiaj pan profesor Janusz Odziemkowski, historyk, znawca historii Polski, zwłaszcza najnowszej i współczesnej. Witam, panie profesorze.
Witam Państwa, witam Pana redaktora.
A powodem naszego spotkania jest ostatnie dzieło pana profesora, książka, album, monografia, coś pomiędzy, w każdym razie bardzo obszerna i wyczerpująca, pod tytułem Ostatnia bije godzina. Armia Ochotnicza generała Józefa Hallera, 1920 rok. Armia Ochotnicza to bardzo obszerny temat, aczkolwiek od razu zapytam się, panie profesorze, jak to jest, że na 3 miliony poborowych tylko 110 tysięcy się zgłosiło?
To byśmy musieli brać pod uwagę kilka czynników. Po pierwsze, wojna światowa. Przecież ona strasznie wykrwawiła społeczeństwo. Wielu młodych ludzi zginęło albo zostało kalekami. To jest pierwsza rzecz, to jest ten wstrząs wojny. 4 lata wojny i teraz 2 lata wojny z Rosją Sowiecką. To jest pierwsza kwestia. Druga, wielu ochotników, którzy pewnie zgłosiliby się do armii ochotniczej, dostało powołania drogą normalną i poszli do wojska drogą poboru normalnego. I tu też wypadli z obiegu tego ochotniczego. Po trzecie wreszcie musimy pamiętać, że przez cały czas wojny, od stycznia roku 1919, bo mówimy o wojnie polsko-bolszewickiej, ale wcześniej możemy mówić jeszcze o wojnie polsko-ukraińskiej od listopada 18 roku, armia polska składała się w dużej części z ochotników. Początkowo było to wojsko w ogóle ochotnicze, no w 90%. Pobory to zmieniają, ale zawsze, kiedy przychodził nowy nabór żołnierza, to zwykle tak 10 albo i więcej procent tego żołnierza to byli ochotnicy. Czyli ochotnicy stale dopływali do Wojska Polskiego i ta armia stale miała stosunkowo wysoki odsetek ochotników.
Ochotniczy zaciąg do wojska to jest polska tradycja od chociażby pospolitego ruszenia już.
Pospolite ruszenie tak, chociaż to było troszkę coś innego. Natomiast ochotniczy zaciąg do wojska utrwalił się jako postawa godna Polaka, godna patrioty, godna tego wszystkiego, no, w czym zostaliśmy wychowani w czasach powstań narodowych w XIX wieku. No wtedy szło się na ochotnika. Na ogół poza powstaniem listopadowym nie było regularnego poboru. Ten, kto chciał, ten, kto czuł taką potrzebę, szedł do wojska. I to stało się swoistym przykazaniem. Nawet jeżeli nie wierzysz w powodzenie powstania, to jeśli jesteś Polakiem, Twoje miejsce jest w szeregach. Więc to procentowało również w roku 18, kiedy odzyskaliśmy niepodległość, od razu sto kilkadziesiąt tysięcy ludzi zgłosiło się do wojska, chociaż nie było poboru. I potem w roku 20, kiedy znowu mamy 115 tysięcy, czy 105, ale jeszcze kilkanaście tysięcy odrzucono, bo w ogóle się nie nadawali do służby wojskowej.
Zgłaszali się do Armii Ochotniczej generała Hallera młodziankowie, czyli dzieci, chłopcy w wieku 14-13 lat, no nie szli na front.
Nie szli na front. Ci nie szli na front, byli używani do służby pomocniczej jako gońcy, jako posłańcy, ci starsi troszkę, którzy już mogli dźwignąć karabin i obsługiwać karabin w wieku 16 lat, 15, 16, 17, służyli do ochrony linii kolejowych, mostów przed dywersją bolszewicką. Po prostu pilnowali zaplecza.
No, z takich chociażby chłopców właśnie bardzo młodych składał się oddział, który poległ bohaterską śmiercią pod Zadwórzem.
To był, powiedzmy, kwiat inteligencji lwowskiej, to byli studenci i uczniowie, i dziennikarze, literaci. No, wspaniali ludzie, zresztą nie tylko oni. W tej Małopolskiej Armii Ochotniczej, bo tak nazwano formacje ochotnicze w Małopolsce, było bardzo wielu właśnie tego typu ludzi, którzy porzucili dobre życie, wygodne, zapowiadające się świetnie kariery nieraz, porzucali studia, porzucali świetlaną przyszłość po to, żeby walczyć za Polskę. To przykazanie jeszcze z wieku XIX, ten etos walki za ojczyznę, jeżeli trzeba, również z bronią w ręku. I wtedy się nie wahano, bo wiedziano, czym jest to zagrożenie bolszewickie. Zdawano sobie sprawę, może nie dość dokładnie, tak jak my dzisiaj wiemy, co by się stało ze społeczeństwem, gdyby Polska została republiką i gdybyśmy musieli przeżywać to wszystko, co przeżywały te narody, które zostały wcielone do Rosji w epoce stalinowskiej. To nas na szczęście ominęło i to zostało wywalczone na polu bitwy pod Warszawą, nad Niemnem i na innych polach bitew właśnie z udziałem ochotników.
Ominęło nas na 25 lat mniej więcej.
A jak wróciło, to już nie było takie. To, co było w Polsce, chociaż było okrutne, to było niczym w porównaniu z tym na przykład, co spotkało Ukrainę w latach 30. Przecież Ukraina też się zerwała do niepodległości. Też było wielu działaczy niepodległościowych. Ich po prostu wyrzynano, a potem sprowadzono wielki głód, żeby zniszczyć chłopstwo ukraińskie. Co by się stało z chłopem polskim, który też tak bronił ziemi jak chłop ukraiński? Stalin by zastosował to samo w Polsce. Byłyby miliony ofiar, a inteligencja zostałaby wycięta, tak jak inteligencja rosyjska, czy ta nieliczna inteligencja ukraińska. Więc los, jaki nam gotowała Rosja bolszewicka już zapowiedziami swoimi w sierpniu roku 20, był straszny. Nie zdawano sobie do końca sprawy z tego, ale wiedziano, że idzie wielkie zło.
Młodzi ludzie, którzy zgłosili się do Armii Ochotniczej, To był czerwiec, lipiec 20 roku. Błyskawicznie poszli na front i właściwie przyjęli tą bitwę pod Ossowem na swoje piersi, już nie ostrzelani w boju.
Oczywiście nie tylko pod Ossowem. Dywizja Ochotnicza, 205. Pułk Piechoty Jana Kilińskiego, to byli ludzie, którzy po 2 tygodniach szkolenia, 3, a czasem po kilku dniach szli na front. Więc straty w pierwszych dniach były bardzo duże, bo ten człowiek nie potrafił się jeszcze na froncie zachowywać. Ale na plus tych wszystkich oddziałów ochotniczych i tych ochotników, którzy szli bezpośrednio do szeregów wojska, bo nie tylko do oddziałów ochotniczych oni szli, tylko też rozsyłano ich do pułków. To wszyscy oficerowie zgodnie mówili: ochotnik, bardzo surowy materiał, bardzo źle wyszkolony, ale pod względem wykształcenia, inteligencji stoi tak wysoko, że uczy się błyskawicznie. Jeśli przetrwa pierwsze dni na froncie, przegradza się w znakomitego żołnierza. Więc ci, którzy przeżyli, przetrwali te pierwsze bitwy, no potem ich widzimy nad Niemnem, widzimy w wielu miejscach bitew, gdzie się znakomicie sprawdzają.
Na czym polega wyjątkowość pana dzieła?
Wyjątkowość, no może trudno autorowi mówić o wyjątkowości. Ja myślę tak, że generalnie armia ochotnicza, mimo tego, że odegrała taką symboliczną, ale nie tylko symboliczną rolę w naszej historii, nie doczekała się oddzielnego opracowania. Mamy opracowania dotyczące niektórych armii, nie wszystkich, tych regularnych, walczących na froncie. Mamy opracowania dotyczące dywizji i pułków, a z pułków ochotniczych, o ile mnie wiadomo, to poza jazdą bodajże 1 czy 2 pułki, to tylko 205. Pułk Piechoty właśnie imienia Jana Kilińskiego doczekał się opracowania, więc jest to pierwsza książka tak szeroka o armii ochotniczej.
Nic dodać, nic ująć. Zapraszam Państwa do lektury albumu Ostatnia bije godzina, Armia Ochotnicza generała Józefa Hallera, 1920 rok. Państwa i moim gościem w studiu był pan profesor Janusz Odziemkowski. Dziękuję bardzo za spotkanie.
Dziękuję Państwu, dziękuję.
Po raz kolejny spotykamy się z panem doktorem Tomaszem Łabuszewskim. Witam, panie doktorze.
Dzień dobry.
Dzisiaj spotykamy się przy okazji książki pracy naukowej wydanej już 2 lata temu, poświęconej obszarowi centralnemu Zrzeszenia WiN 1945-1947. Jest to praca naukowa, której pan jest współautorem i redaktorem naukowym. Obszar centralny Zrzeszenia WiN, to jak pan podkreśla tutaj we wstępie i w swoim artykule, najsilniejszy obszar tejże struktury na terenie całej Rzeczpospolitej, a jednocześnie najbardziej skłócony wewnętrznie, konfliktowy, czy posiadający bardzo dużo słabości w swoim działaniu.
Czy sprzeczności właściwie?
Niewątpliwie historia obszaru centralnego Zrzeszenia WiN, jak w pigułce, zawiera wszystkie te problemy, z jakim zmagało się całe podziemie antykomunistyczne w Polsce. To znaczy poczynając od braku pewnej spójnej wizji gremiów dowódczych, poprzez postępującą z miesiąca na miesiąc decentralizację i brak realnego wpływu owych gremiów na to, co działo się w terenie, poprzez wszystkie te kłopoty związane z założeniami teoretycznymi powołania Zrzeszenia, a wizją tego, czym miała być organizacja poakowska w rozumieniu szeregowych członków, no to wszystko niestety stało się udziałem tego obszaru, który, jak słusznie pan redaktor powiedział, był najsilniejszą strukturą konspiracji antykomunistycznej w ogóle. To znaczy dysponował on dwoma najsilniejszymi strukturami okręgowymi, czyli okręgiem lubelskim i okręgiem białostockim, które na początku zmagań z sowieckim okupantem liczyły moim zdaniem około 80 tysięcy konspiratorów, co biorąc pod uwagę, iż liczbę wszystkich ludzi zaangażowanych w działalność antykomunistyczną w 1945 określamy na 200 tysięcy, no to pokazuje potencjał owych organizacji. Ale to, że te dwa okręgi były tak silne, wynikało z prostego wyboru dowództw owych struktur, kontynuowania konspiracji w wymiarze wojskowym. Tymczasem Komenda Obszaru Centralnego starała się funkcjonować w ramach tych założeń teoretycznych Zrzeszenia WiN, czyli organizacji o charakterze elitarnym z głównymi polami działania określonymi na poziomie wywiadu i działalności propagandowej. I część okręgów wchodzących w skład obszaru centralnego, czyli okręg warszawski, okręg kielecki i okręg łódzki, też funkcjonowały w ramach właśnie tej koncepcji elitarno-wywiadowczo-propagandowej. Także w ramach tej samej struktury funkcjonują obok siebie dwie różne koncepcje Zrzeszenia WiN. Ta, która zakłada kontynuację konspiracji w wymiarze wojskowym i ta, która zakłada ów model teoretyczny organizacji elitarnej, społeczno-obywatelskiej, działającej na gruncie wywiadu i propagandy.
Dlaczego one się nie przenikały? Dlaczego nie współpracowały? Dlaczego pion walki zbrojnej został pozostawiony sam sobie?
Dlatego, że de facto Komenda Obszaru Centralnego nie miała instrumentów, ażeby doprowadzić do rozbrojenia owych formacji zbrojnych na Białostoczyźnie i na Lubelszczyźnie. Zwróćmy uwagę na to, iż koncepcja Zrzeszenia WiN zakładała, że owa konspiracja przestała być organizacją wojskową, a była stowarzyszeniem społeczno-obywatelskim. Obowiązywały już rozkazy, tylko polecenia.
Gdyby traktować to literalnie, w gruncie rzeczy komendant obszaru mógł poprosić dowódców terenowych o realizację pewnych założeń, ale oni wcale nie musieli ich realizować. Tyle tylko, że mamy tutaj do czynienia z sytuacją bardziej złożoną i taką wręcz schizofreniczną, to znaczy komenda obszaru uznaje, że należy prowadzić działalność w sposób egalitarny, jednocześnie do końca nie chce rozbroić owych oddziałów partyzanckich, bo chce je mieć w zanadrzu na wszelki wypadek. Poza tym realnie nie ma żadnych możliwości oddziaływania na teren. Będąc tu w Warszawie, w zasadzie zamyka się w swoim kręgu, a okręgi żyją swoim życiem. Już nie mówiąc o tym, że od pewnego momentu również komendy okręgów tak naprawdę funkcjonują na zasadzie zamiejscowej i takim stopniem funkcjonalnym oddziałującym realnie na teren stają się inspektoraty. Ta cała historia niestety jest widoczna na przestrzeni tych 2 lat działania komendy obszaru.
A oddziały zbrojne pozostały same sobie i musiały po prostu walczyć o życie.
Tak, no w terenie toczyła się zwyczajna walka o przeżycie z dnia na dzień. Też należy zwrócić uwagę, iż komenda obszaru, jak również wszystkie inne dowództwa wszystkich innych organizacji, stały niejako pod murem, głównie finansowym, to znaczy nie były w stanie dostarczyć tylu pieniędzy, ilu potrzebowali żołnierze owych rozformowywanych oddziałów partyzanckich, ażeby dać im możliwość nowego startu, tak, wyrobić im dokumenty legalizacyjne, pomóc się ukryć. Biorąc pod uwagę masowość represji, były to działania niewykonalne i od pewnego momentu nikt nie miał na to ani funduszy, ani możliwości organizacyjnych.
Utrzymanie oddziałów w terenie też kosztowało.
Oczywiście, że kosztowało i te oddziały, o ile były prowadzone w sposób odpowiedni, starały się przerzucić koszty na struktury państwowe. Myślę tutaj o różnego rodzaju spółdzielniach, bankach, sklepach, na przykład państwowego monopolu spirytusowego, który był takim głównym celem ataków, bądź też starali się to przerzucić na beneficjentów nowego układu. No, pamiętajmy o tym, że represje strony komunistycznej nie ograniczały się wyłącznie do zabijania ludzi, ale również do niszczenia ekonomicznego ludzi związanych z podziemiem. To są konfiskaty majątków, które ktoś przecież przejmuje. I takie osoby z całą pewnością były obiektem ataków ze strony oddziałów Zrzeszenia WIN.
Smutny to obraz naszej historii po II wojnie światowej, ale jednak bardzo ważny obraz, bardzo ważna praca. Obszar centralny Zrzeszenia WIN 1945-1949 to owoc pracy naukowej wielu ludzi, pracy, z której możemy wyciągnąć wnioski, chociażby na przyszłość. Państwa i moim gościem był dzisiaj pan dr Tomasz Łabuszewski. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Po raz kolejny spotykamy się z panem profesorem Patrykiem Pleskotem, tym razem przy okazji rozmowy o najnowszej książce, która właśnie schodzi z maszyn drukarskich, pracy naukowej o bardzo trudnym temacie pod tytułem Sądy bezprawia wokół pokazowych procesów politycznych organizowanych w Warszawie w 1944-1989. Dzień dobry, panie profesorze.
Witam pana, witam państwa.
Sądy bezprawia, czyli właściwie wszystkie sądy, które od 1944 roku funkcjonowały w PRL-u.
No właściwie ten tytuł jest najkrótszym podsumowaniem treści tej książki. Rzeczywiście skupiam się na opisaniu działań wymiaru tak zwanej sprawiedliwości
Dzisiaj nazywamy te sądy sądami bezprawia, a wtedy one by działały w świetle obowiązującego prawa.
w świetle obowiązującego prawa, ale też tutaj zresztą są pewne niuanse, bo na przykład wojskowe sądy rejonowe, jak popatrzymy sobie tak od strony formalno-prawnej, to nawet w świetle tego prawodawstwa komunistycznego no nie do końca były takie legalne, bo jak sądy wojskowe zajmowały się głównie cywilami, tak więc to też nawet nie jest takie oczywiste z punktu widzenia tego komunistycznego, no ale to tylko pokazuje oczywiście, jakiej dużej skali problemu mówimy i ten problem próbuję opisać na wybranych przykładach w swojej książce, no pokazując, jak komuniści, no instalując władzę, później ją utrzymując czy realizując bieżące wytyczne propagandowo-polityczno-ideologiczne, no właściwie łamali podstawowe zasady praworządności. I to właśnie w tym długim trwaniu, bo sądy stalinowskie, ten pierwszy okres to jest dla nas coś oczywiste, że łamano ten kręgosłup społeczeństwa wszelkimi środkami. Natomiast ja staram się pokazać, że pewne elementy przynajmniej myślenia, czy pewnej takiej logiki komunistycznej, mechaniki procesów politycznych, tych pokazowych, bo na tym się skupiam, no przetrwały właściwie do końca i nawet ożyły, zwłaszcza w okresie stanu wojennego. Ja staram się pokazać pewne takie właśnie elementy łączności pomiędzy okresem stalinowskim a stanowojennym, że tak powiem, kiedy no pewne rzeczywiście elementy działania komunistów no wręcz ożyły na nowo. Nie jeśli chodzi może o skalę terroru, ale właśnie jeśli chodzi o mechanikę czy mechanizm działania, myślenia o wymiarze sprawiedliwości jako elementu realizacji po prostu wytycznych politycznych.
Idea sądownictwa jako narzędzia politycznego, władzy politycznej jest stara jak świat i u nas się objawiła w takim bardzo silnym wydaniu.
Oczywiście. Jak najbardziej, nawet w rzeczywistościach demokratycznych przecież wymiar sprawiedliwości nie jest wolny od nacisków politycznych. No, w świecie idealnym nie jest, no, ale w świecie realnym jest. Natomiast w sytuacji, w której mówimy o reżimie, przynajmniej o aspiracjach totalitarnych, czy po prostu totalitarnym, no to ten Wymiar sprawiedliwości jest zaprzęgnięty po prostu do realizacji tego wymiaru politycznego, nie tylko w takim właśnie w tej sferze utrzymania czy zdobycia i utrzymania władzy, ale też realizacji pewnych koncepcji ideologicznych. Dlatego tutaj mówiąc o tej książce, czy opisując te poszczególne przypadki pokazowych procesów politycznych, używam bardzo często słowa inscenizacja. I nie jest to wcale słowo, które ma jakby strywializować tą sprawę, bo mówimy o realnych dramatach, o realnych życiorysach, o brutalnym systemie, który jest najbardziej realny. I słowo inscenizacja nie ma pokazać, że to jest jakaś zabawa, prawda, czy przebieranie się w kostiumy, tylko ma pokazać, że sam proces, zwłaszcza polityczny i zwłaszcza pokazowy, był pewną wydmuszką, był pewnym rytuałem, który nie miał dojść do tego, czy ktoś jest winny, czy nie, tylko miał zrealizować po prostu konkretne cele założone wcześniej, jeszcze przed samym procesem, w kręgu politycznych decydentów. I sam proces polityczny, właśnie zwłaszcza polityczny, zwłaszcza pokazowy, bo na tym się skupiam, jest po prostu realizacją, w tym znaczeniu inscenizacją, no pewnych wytycznych ustalonych poza nawet wymiarem sprawiedliwości i na tym, na opisie cech charakterystycznych tej inscenizacji się skupiam w tej książce.
Takie inscenizacje dotyczyły chociażby sądów wojskowych nad żołnierzami wyklętymi, tak, lub na walce wewnętrznej w ramach władzy komunistycznej.
Tak, i te właśnie sfery staram się opisać na wybranych przykładach. Podziemie niepodległościowe, walkę z nim opisuję na przykładzie tak zwanej trzeciej komendy WIN procesu z 1947 roku, ale też opisuję rozprawienie się z opozycją polityczną w postaci PSL-u, to jest tak zwany proces Augustyńskiego, Gazety Ludowej, ale też z przeciwnikami ideologicznymi jak Kościół katolicki, to jest proces biskupa Kaczmarka, no ale właśnie jeśli chodzi o tą czystość partyjną, no to też opisuję znany proces tak zwany TUN, prawda, czyli no generałów jeszcze wywodzących się z przedwojennego Wojska Polskiego, no, którzy opowiedzieli się za komunizmem, ale okazali się nie dość tutaj czyści ideologicznie. I staram się pokazać, że pomimo tego, że ci przeciwnicy są różni, no to właściwie założenie jest to samo. Trzeba wyrugować, jeżeli mówię o tym pierwszym okresie do 56 roku, wyrugować realnych bądź ideologicznych przeciwników politycznych. Ci realni to jest rzeczywiście podziemie niepodległościowe, no ci ideologiczni to już jest po prostu stalinizacja kraju, czyli walka z jednej strony z Kościołem, z drugiej strony właśnie o tą czystość partyjną. I niezależnie, czy mamy tu do czynienia z przeciwnikami wyimaginowanymi, czyli realnymi przeciwnikami politycznymi, no to ta inscenizacja przebiega podobnie, no mówiąc najkrócej, no właśnie w sposób po prostu bezprawny, no chociażby no jest to słowo, które brzmi, może nie oddaje no skali dramatu, o której mówimy.
Rozumiem, że chodziło o to, żeby nie udowodnić komuś winę, tylko skazać go na śmierć.
Na śmierć bądź na mniejszą karę, ale to o wysokości kary nie decyduje jakby przebieg dowodzenia procesowego, tylko decyzja arbitralna władz, czy pokazujemy łagodniejsze oblicze, czy pokazujemy bardziej surowe oblicze. I zresztą z tym Okazywaniem surowego oblicza jest dość ciekawa charakterystyka, bo patrzymy sobie na lata 60., małą stabilizację, na przykłady, które opisuje w okresie Gomułki, wydawałoby się w momencie, w którym ten terror ogólnopaństwowy zelżał, no to sprawa chociażby tak zwanej afery mięsnej, czy sprawa szpiega Adama Kaczmarzyka, no zakończyły się karą śmierci do win analogicznie może mniejszych niż tych zarzucanych jeszcze w czasach stalinowskich. Tak więc to nie jest to, że jak stalinizm się kończy, to nagle surowość wyroków się zmniejsza. Nie, to też jest ciekawy wniosek z lektury tej książki. Surowość wyroku zawsze jest tylko funkcją decyzji politycznej, nie jest nawet związana ze skalą terroru państwowego, jaki w danym momencie obowiązuje. To jest dość charakterystyczna sprawa. Podobnie jak wykorzystywanie sądów wojskowych do walki z ludnością cywilną, czy po prostu z cywilami. To oczywiście jest okres stalinowski, ale to troszeczkę o tym mówiłem na początku, to też jest okres stanu wojennego, kiedy znowu sądy wojskowe stają się na tej froncie walki, prawda, z przeciwnikami politycznymi czy ideologicznymi. Chociaż oczywiście skala terroru ogólnie jest mniejsza, ale odwołanie się do starej, dobrej, w cudzysłowie oczywiście, praktyki sądownictwa wojskowego, no nagle odżywa nam w latach 80., kiedy wydawało się, że ten PRL jest schyłkowy i zaraz runie.
No chociażby kara śmierci, która została wydana na ambasadorów Polski w Japonii i w Stanach Zjednoczonych, czy na Zdzisława Najdera, tak?
Tak.
Wydano wyrok śmierci.
Zaoczny, co prawda niezrealizowany, no ale pytanie, co by się stało, jakby ci panowie się znaleźli w Polsce. Zresztą można widzieć, jak służby PRL-owskie w latach 70. cały czas próbują ustalić, gdzie tak naprawdę Rurarz, Spasowski, bo to ci ambasadorzy, gdzie oni mieszkają. No pytanie po co? Ale rzeczywiście te wysiłki podejmowano. I znowu, no, to jest dobra uwaga, bo pokazuje, że surowość wyroku wcale nie musi być skorelowana właśnie ze skalą terroru państwowego. No tutaj troszeczkę na podstawie krótkiej rozmowy trudno wyjść poza poziom ogólników pewnych komunałów, ale naprawdę no, skala bezprawia rozumianego jako myślenie o wymiarze sprawiedliwości właśnie w kontekście politycznym wcale nie zmniejsza się, czy nie zmienia tak bardzo pomiędzy latami 40. a 80. To jest w tym długim trwaniu, które pokazuję w tej książce, dość ciekawy wniosek.
Sądy bezprawia, praca naukowa autorstwa profesora Patryka Pleskota, to kolejny element układanki, która pokazuje, czym tak naprawdę była Polska Ludowa. Państwa i moim gościem w studiu był pan profesor Patryk Pleskot. Dziękuję, panie profesorze, za rozmowę i czekam na pana kolejną książkę.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.